Portale nieruchomości. Co oznacza ruch z wyszukiwarki Google? Jest to sumaryczny ruch na wszystkie słowa kluczowe w wyszukiwarce Google dla danej strony, serwisu, portalu. Większość internautów spotkała się z takimi hasłami jak widoczność w Google czy ranking wyszukiwania. Chodzi o kolejność wyświetlania się stron na konkretne zapytania w wyszukiwarce. Obserwowanie historii widoczności pozwala śledzić postępy rozwoju i skuteczność działań reklamowych danej strony, serwisu, portalu. 1: OLX 2: Sprzedajemy 3: Homebook 4: Otodom 5: Muratordom 6: Nieruchomości Online 7: Morizon 8: Lento 9: KB 10: DomiPorta Zobacz kolejne nagrania ze statystykami na rynku nieruchomości. Natomiast, jeśli szukasz osoby, która zajmie się kompleksowo sprzedażą, zakupem lub wynajmem nieruchomości, zapraszam do formularza kontaktowego na stronie www.przemyslawzieliński.pl. Do zobaczenia!